Siemanko, pokażę Wam szybciutko, jak nakleić szkło U V na przykład na P trzydzieści Pro. Ja ubieram rękawice ze względu na to, że mam dość mocną alergię na klej. Dobra, będę się streszczał. Dobra, zabezpieczamy przyciski klejem, czymkolwiek innym, żeby się nic nie dostało. Ja tego nie robię, bo już mam taką wprawę, że takie szkło robię chwilę, moment, ale pokażę Wam jakiś zwykły klej B, B osiem tysięcy czy coś w tym stylu zabezpieczyć. Dobra, to jest klej, pewnie dostaniecie go w zestawie. Jedziemy z koksem. Dobra, raz, dwa, trzy. Tak to robię. Nie, nie może zostać żaden bąbel. Szkło mam zakupione. Musimy odkleić. Dobra, jest zdarte. Ściągamy folię. Sprawdzamy, czy jest idealnie. O, tu się jakiś paproszek zrobił, już go zabieram. Zobaczcie teraz. Kładę równomiernie i podtrzymuję palcem. Trafiam na kamerkę. I teraz przysłaniam troszkę, bo widzę, że tu jest dużo światła. Pokażę Wam zaraz, o co chodzi. To się rozchodzi inaczej całkiem. Delikatnie w miejscu dociskam. O. Zobaczcie, tu o, tu. Zobaczcie, jak się ten klej rozlał. Rozlał się w taki sposób. Tu, gdzie się próbuję zapowietrzyć, dolewam delikatnie o kleju. I powinno być o idealnie z drugiej strony. Odwrócę Wam jeszcze raz, żebyście zobaczyli. Tu się porobiły takie brzydkie ślady, ale jak szybko zareaguję, o, w taki sposób, to to wszystko zniknie. Ściągam w jedno miejsce i wracam z powrotem. Trzeba uważać, żeby nie zalać głośników. Od zalania głośników mam, proszę, wacik. Też dobrze byłoby mieć przygotowane. W ogóle miejsce sobie trzeba w miarę przygotować i, i powinno być dobrze. No. Poczekajcie, to wyrzucę, albo jeszcze nie wyrzucę. Zdejmę telefon i Wam pokażę, jaki jest efekt końcowy. No dobra. Wygląda to tak. No i teraz jeszcze klej odstaje, później to wytrę. Bombli nie ma żadnych, jest tylko klej, jak widać. Dobra. Teraz biorę to, utwardzam lampą. Czekajcie. Mamy coś takiego.
I świecę. Ja w rękawiczkach, bo mam alergię. Naprawdę miałem takie sytuacje, że już byłem na zastrzykach. Także nie polecam komuś, kto ma alergię i nie wdychać tego za bardzo. Ja z wami gadam, to wdycham, ale myślę, że się to dobrze skończy. Nie będzie źle. W miarę utwardzone. No i to tyle. Na koniec czyszczę ładnie spirytusikiem, preparatem do czyszczenia tam, gdzie jest tu o gdzieś jak jest jakieś powietrze czy coś, to po prostu przecieram albo zalewam ponownie klejem i to tyle. Cały wic polega na tym. Proszę bardzo. To jest gotowe. Ja wkładam to teraz do lampy. Na minutę, dwie. Koniec. Dzięki wielkie. Jak będziecie chcieli zobaczyć coś innego, to piszcie, to wam pomogę. Pokażę. Nara.